Kierowcy dzieciom zapraszamy. Kto u was mówi? Kierowcy. Kierowcy dzieciom.
Dziękuję bardzo. E, chcieliśmy podziękować jako grupa Kierowcy Dzieciom za uczestnictwo, począwszy od władz, firm. W zasadzie dziękujemy wszystkim darczyńcom, wszystkim, którzy z nami działają, którzy nas wspierają i mamy parę dyplomów do rozdania. Na samym początku chcieliśmy przeznaczyć dyplom dla burmistrza Grajewa w pierwszej kolejności i szczególne podziękowania za tak, za tak miłe uczestnictwo w Grajewie. Oczywiście Piotr Komor poleciał już do swojej roboty. Ktoś odbierze, a jak nie, będziemy musieli osobiście. Jest Piotr, jest. Zapraszam Ciebie. Od grupy Kierowcy Dzieciom od wielu lat za wspieranie grupy. Dziękujemy ślicznie. Yy, jeszcze mamy tak dla Grajewa, Stowarzyszenie dla Grajewa. Mamy blisko. Zapraszam po dyplom, też dziękujemy serdecznie.
Kasia, nie mogę.
Piotr też dziękuję. I lecimy dalej. No i nasi, którzy z nami cały czas są wszędzie, w różnych zlotach, współpracujemy, wspieramy się, lubimy się. Fundacja Ratownictwa.
Fundacja Ratownictwo Motocyklowe Polska. <laughs> Dziękuję, rzeczywiście wspieramy chłopaków i dziewczyny jak tylko możemy, jak tylko nas zapraszają, mówią: przyjedźcie, pokażcie te piękne maszyny, e, bo to dla dzieciaków jest niesamowita frajda móc sobie zrobić fotkę na takich ładnych motoambulansach, a poza tym robią naprawdę dobrą robotę, pomagają dzieciakom. My też w swoich działaniach statusowych mamy wpisaną pomoc dla tych najmłodszych e, i bezpieczeństwo ruchu drogowego, także imprezy motoryzacyjne, a kierowcy dzieciom szczególnie są nam bliscy. Dziękujemy jeszcze raz.
Mamy oczywiście dyplom dla pani Bogusi z, ze Stowarzyszenia Polskiego Trackera. Z Polskiego Trackera. Jak nie dojdzie, oczywiście ją znajdziemy i wydamy dyplom. Zapraszamy też przedstawiciela, szefa firmy Dalubo, Dalubo Kędzierscy, którzy nas też od dłuższego czasu wspierają.
Podziękowanie jest wypisane oczywiście dla całej, dla całej firmy, która wspiera nasze działania od bardzo długiego czasu. Dziękujemy ślicznie.
A co ja mogę powiedzieć? Jeszcze raz dziękuję serdecznie. Yy, tutaj jako za te podziękowania. No i cały czas tutaj będziemy wspierać razem z waszą grupą. No, do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze mamy oczywiście w szczególności podziękowania dla firmy AXO za model, który, który będzie na naszej licytacji już, już za chwilkę.